Dzień dobry, Bóg jest dobry. Ktoś podesłał mi na Messengerze ten wykład Izrael czy Palestyna, Darek Jaworski, Polska Społeczność Chrześcijańska w Wuppertal, gdzieś w Niemczech. Mityngi mają w każdy wtorek i w sobotę. Nabożeństwa odbywają się w budynku, zapraszamy serdecznie. Halleluja. Być może to sabatarianie. Nie wiem. Może tak, może nie. Posłuchałem 5 pierwszych minut. No i to jest Darek Jaworski. To jest kompletny nonsens. To jest antybiblijne, jak ty definiujesz Izrael. Bo Izrael według Biblii to są ludzie Jezusa Chrystusa. To są wierzący w Jezusa, są Izraelem. To wy jako wierzący jesteście Izraelem, a nie heretycy i bluźniercy o mentalności Judasza. Takich Bóg, Pismo Święte nie nazywa Izraelem. Jakub pozdrawiał 12 plemion Izraela w rozproszeniu. To nie miał na myśli pogan, którzy prozelitowali do religii faryzeuszów. Bo judaizm to jest religia faryzeuszów. Obecnie to judaizm mamy po prostu z kompendium tej wiedzy w postaci Talmudu. Jest patologiczna książka, naucza patologicznych rzeczy, super rasistowskich rzeczy. Trochę studiowałem Talmud, to wiem. Widzisz, Darek, według Biblii potomstwo Abrahamowe to są wierzący w Chrystusa. I potomstwo Abrahamowe ma być błogosławieństwem dla wszystkich narodów. Tak Bóg powiedział do Abrahama. To mamy zapis tego w Biblii. Więc potomstwo Abrahamowe powinno błogosławić wszystkie narody. Tymczasem to, co jest na Bliskim Wschodzie, czyli ta synagoga szatana, to są uzurpatorzy, kłamcy, kult fałszywej tożsamości, który ty niestety nazywasz Izraelem, pomagasz tym oszustom, tym złodziejom i mordercom. Oni w ciągu kilku ostatnich miesięcy zabili ponad 10 tysięcy palestyńskich dzieci w strefie Gazy. Ponad 10 tysięcy dzieci. To jest grupa wyznaniowa, ideologiczna, syjonizm, który bazuje na judaizmie rabinicznym i ci ludzie od kilkudziesięciu lat terroryzują i okupują Ludność na Bliskim Wschodzie, ludzi na Bliskim Wschodzie. Najczęściej to byli Polacy, Rosjanie, Niemcy, krótko mówiąc Europejczycy, przesiąknięci tą ideologią sionistyczną i oni przyjechali na Bliski Wschód już po pierwszej wojnie światowej, przyjeżdżali tam, sprowadzali się i terroryzowali okoliczną ludność. Dokonywali czystek etnicznych, ludobójstw. W 1946 roku organizacja terrorystyczna Irgun, której wtedy dowódcą był Menachem Begin. Później ten człowiek, terrorysta, stał się jednym z premierów. On nawet nie mógł dostać przez pewien czas wizy wjazdowej do Wielkiej Brytanii, ponieważ był na liście terrorystów. No ty, Darek Jaworski, mało wiesz na temat powstania tego Izraela, tego diabelstwa, synagogi diabelskiej. Nie jest naród Boży, nie jest naród wybrany. Według listu Piotra narodem wybranym jesteśmy my. Królewskim kapłaństwem, ludem świętym, narodem wybranym są wierzący w Jezusa Chrystusa, a nie wyznawcy Talmudu. Tacy ludzie, którzy nawrócili się do religii judaizmu rabinicznego, to według słów Jezusa tacy ludzie to są podwójnie dziećmi diabła. To nie jest naród Boży, to nie jest naród wybrany. Jezus mówił o tym, że faryzeusze obchodzą cały świat, aby pozyskać jednego wyznawcę i gdy go już nawrócą do swoich baśni żydowskich, do swojej mitologii żydowskiej, to czynią go po dwakroć synem piekła, takiego człowieka. I to, z czym mamy do czynienia na Bliskim Wschodzie, to są po dwakroć dzieci diabelskie. Mam na myśli ideologię judaizmu oraz religię judaizmu oraz ideologię syjonistyczną. Po dwakroć jest to zło. I to można tego dowieść na podstawie Pisma Świętego. Także ja muszę teraz skończyć, bo muszę gdzieś jechać, ale chętnie porozmawiam na te tematy, bo dużo na ten temat wiem. I może jeszcze zostawię jedną taką myśl z drugiego rozdziału listu do Rzymian, że prawdziwym Judejczykiem według listu do Rzymian to jest, prawdziwym Żydem jest Nie ten, który jest nim na zewnątrz, ale ten, który jest wewnątrz. Jest to obrzezanie w sercu, nie na ciele. Człowiek, który jest poddany Bogu. Tym wyznacznikiem, według którego Bóg osądza człowieka, czy jest prawdziwie człowiek Żydem, czy nie jest, to jest stosunek człowieka do Jezusa Chrystusa. Bo jego Chrystusa Pana, Jezusa Chrystusa, Bóg Ojciec uczynił jako ten test, jako ten kamień, skałę, na której budowany jest Izrael, dla tych, którzy chcą budować na nim, a ci, którzy go odrzucają, to jest skała potknięcia. To jest coś, o czym mają się potknąć i na czym mają się zabić ci, którzy się sprzeciwiają jemu. Więc nazywanie w ogóle <laughs> Izraelem jakiejś bandy, sekty jakiejś religijnej, która wyznaje herezje, z którymi Chrystus walczył, kiedy był na ziemi, bo to były różne herezje głoszone przez faryzeuszów. To nazywanie takich ludzi Izraelem to jest kompletne nieporozumienie. Zupełnie jest niezgodne z Biblią. Jest to nic innego jak mowa tego świata, ale to nie jest mowa Słowa Bożego. Kto mówi, niech mówi tak, jak Słowo Boże mówi, a nie tak, jak świat mówi. Do biblijnych spraw należy stosować biblijne definicje. I w biblijny sposób należy definiować Żyda, w biblijny sposób należy definiować Izraelitę, a nie na modłę tego świata. Tak? No, a to jest te herezje, w które ty wierzysz, Darek Jaworski, to jest pokłosie nauki Johna Darby'ego. To się nazywa dyspensacjonalizm. To jest heretycka nauka, która utwierdziła w świadomości, w mentalności ludzi wierzących taki podział na tak zwany Izrael oraz Kościół. I to jest po prostu zwiedzione myślenie, bo naprawdę to nie jest Izrael, tylko synagoga szatana, a Kościół nie jest żadnym kościołem, tylko właśnie to, co wy nazywacie kościołem, to jest Izraelem w Biblii. W Biblii wierzący w Chrystusa są Izraelem. Natomiast ludzie, którzy podają się za Judejczyków, a nie są nimi, Objawienie Świętego Jana 3:9, proszę sprawdzić, ci ludzie są synagogą diabła, synagogą szatana, są to kłamcy, bluźniercy, heretycy. Są ludzie, którzy odrzucają Chrystusa i to nawet nie są etniczni żadni Semici. Są biali ludzie, Europejczycy.
Oglądałem ostatnio parę wideo, gdzie tacy właśnie tak zwani Żydzi, biali Żydzi, aszkenazyjscy, robili sobie testy genetyczne i byli zszokowani, że w ogóle w tych testach genetycznych, czy są rzetelne, czy nie, tego nie wiem, ale dla nich to był szok, że oni w żaden sposób genetycznie nie są powiązani z ziemią obiecaną. A to w ogóle nie ma znaczenia, bo to badanie ciągłe, dociekanie genealogii rodowodów to jest potępione w Biblii przez apostołów. Tego nie powinniśmy robić. Dlaczego? Bo dziedziczy się przez wiarę, a nie przez cielesne konotacje, cielesne pochodzenie. Bóg nie ma żadnego względu na osobę. W waszych głowach zwiedzionych to ma jakiś wzgląd na osobę, bo nieodwołalne są dary i powołanie Boże. Tylko wy to wszystko interpretujecie zupełnie wyrwane z kontekstu, zwłaszcza jeżeli chodzi o listy Pawła. To jest po prostu, jak to <laughs> pożal się Boże, wyjaśnienia listów Pawła, kompletnie ignorujące kontekst Tory oraz szerszy kontekst wypowiedzi samego apostoła Pawła. Zresztą Piotr ostrzegał, że listy Pawła są miejscami trudne, ludzie mało obeznani z całym Słowem Bożym, z Torą, mało douczeni w dziedzinie proroków, Mojżesza. Oni błędnie, na opak kompletnie tłumaczą listy Pawła. Tłumaczą listy Pawła, pewnie są przekonani, że to dobrze jest wyjaśnione, wierzą w te swoje wyjaśnienia, te swoje tłumaczenia, te, pożal się Boże, różne wypociny na temat czegoś, czego nie ma w Biblii, a mianowicie Kościoła. Nie ma w Biblii Kościoła, to jest sztucznie wymyślona kategoria przez rzymski katolicyzm, aby po prostu usankcjonować, legitymizować istnienie tej herezji katolickiej. No to dokonali w końcu przekrętu z wczesnymi przekładami protestanckimi, gdzie nie było używane słowo Kościół, church, Kirche. No i potem wpakowali to słowo Kościół i polityka religijna dalej jest uprawiana, a papugi, ludzie <laughs> niezbyt rozważni, po prostu bezmyślnie powtarzają tą propagandę, bo jak dorwał Biblię i czytają i tam jest Kościół, a to musi być Kościół w Biblii. No nie, to jest sztuczne pojęcie wprowadzone do przekładu. Jest to nic innego jak fałszowanie Słowa Bożego. I również znów, jeżeli Darek Jaworski, ty używasz takiego pojęcia jak Kościół, to też bierzesz udział w fałszowaniu Słowa Bożego i zwodzeniu ludzi i za to, wiesz, za to będzie kara. Nie? Się Bóg tym zajmie. Wstęp jest taki, że zanim cię Bóg konkretnie ukarze, to najpierw zawsze on ostrzega, prawda?
On posyłał kiedyś w Izraelu proroków, żeby ostrzegać, a potem przychodził sąd, jeżeli ludzie się buntowali przeciwko temu, co tam Bóg przez proroków chciał przekazać. Ja nie twierdzę, że jestem prorokiem, ale to jest słowo ostrzeżenia. Po prostu przestań opowiadać ludziom kłamstwa, przestań powtarzać te fałszywe informacje i przestań w ten sposób zwodzić siebie oraz innych. Nie ma w Biblii takiego pojęcia jak Kościół. Gdyby Bóg zamierzał budować coś nowego poza Izraelem, jakiś nowy twór, to by to zapowiedział przez proroków. Nigdy tego nie było zapowiedziane. Jezus mówił, ja przyszedłem tylko jak do owiec z domu Izraela, żeby znaleźć te zaginione owce z tego drugiej owczarni, czyli z tych 10 plemion Izraela rozproszonych po całym świecie. I jest wyraźnie w hebrajskim tekście napisane, że Efraim stanie się Melocha Goim, czyli pełnią pogan. I Efraim stał się pełnią pogan. To jest dokładnie to, co wraca do Boga, to jest pełnia pogan, wraca nie do Kościoła, tylko do Izraela. I ta pełnia pogan to jest właśnie Efraim, który wraca według klucza wiary, nie według klucza genealogicznego, nie według jakiegoś klucza etnicznego, żeście kompletnie utknęli swoimi małymi rozumami i sercami, które nie są przemienione przez obfitość Słowa Bożego. Utknęliście kompletnie w jakimś dziwnym, śmiesznym paradygmacie, że genealogia ma tu jakiekolwiek znaczenie. Nie ma żadnego. To, co ma znaczenie, jeżeli chodzi o powrót Izraela, to ma znaczenie stan serca. To, czy człowiek przyjmuje Słowo Boże, ostry obosieczny miecz Słowa Bożego, żeby obrzezał twoje serce. Jeżeli twoje serce jest obrzezane w oczach Boga, jesteś prawdziwym Żydem. Tak naprawdę z hebrajskiego to jest Jahuda, Jahua, Jada, czyli prawdziwy Jahwe chwalcą. Prawdziwym chwalcą Boga Jahwe jesteś wtedy. O, to się liczy dla Boga, a nie to, czy ktoś tam pejsy zapuszcza i twierdzi, że jest Żydem. Po prostu ludzie, opamiętajcie się najzwyczajniej. Ja po prostu, mnie to drażni. Głupota ludzka i krótkowzroczność i taki brak intelektu u ludzi, którzy powinni mieć mądrość od Boga i powinni spędzać więcej czasu z Biblią niż na słuchaniu różnych religijnych plotek i powtarzaniu po prostu propagandy religijnej. Mnie to irytuje, że ludzie nie podejmują tego trudu, aby myśleć samodzielnie, tylko uprawiają klakierkę. Ja tego nie lubię. Halleluja. Ale Darek Jaworski, błogosławię Ci, żeby po prostu, żeby Bóg dał Ci mądrość i zrozumienie i Słowa Bożego, i żebyś się trzymał tego, co jest napisane w Biblii, jeżeli chodzi o definicję Izraela oraz definicję Judejczyka, Żyda, narodu wybranego. Ty się trzymaj Biblii.
Biblii się trzymaj. Jeżeli ja coś źle mówię, źle robię, to proszę bardzo, Biblia w rękę i mi udowodnicie błędu. Póki co to widzę, wy jesteście w herezji, kompletnym odstępstwie, diabeł was zwiódł i po prostu to jest ostry obłęd, o którym Bóg zapowiadał, że przyjdzie na ludzi, bo dlatego, że się nie trzymacie Pisma Świętego i dlatego na was przychodzi ostry obłęd. Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała. Oczywiście proszę wszystkich, którzy tego posłuchali do końca, uważają, że to ma jakiś sens, co mówię, żeby podesłali to wideo również do Darka Jaworskiego, żeby znaleźli jego profil na YouTubie i to wtedy może zwróci uwagę. Ja jestem otwarty, aby porozmawiać z każdą osobą. Pozostawię w opisie link do mojego Messengera i możemy sobie dzwonić się i pogadać o tych sprawach. Jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie pomogę, jeśli potrafię. Halleluja. To z Bogiem.